Nowogród nad Narwią, miejsce zaciętych walk trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Tutaj polscy żołnierze krwią płacili za honor zdeptanej przez najeźdźcę ojczyzny. Przez kilka dni bohatersko bronili wyznaczonego odcinka, zadając ciężkie straty wielokrotnie silniejszemu nieprzyjacielowi. Uroczyste otwarcie Izby Pamięci Żołnierskiej w schronie bojowym z czasów drugiej wojny światowej. Wśród obecnych uczestnicy tamtych walk. Nieliczne już zostały pamiątki, tym są przecież cenniejsze. Zdjęcia bohaterskich żołnierzy, fragmenty broni, artyleryjskich pocisków. Nieliczne już zostały pamiątki, ale pamięć o tamtych czasach wiecznie musi pozostać żywa.